Hej siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wiedźmina 3. <laughs> Zobaczcie na tą minę Geralta. Dobra, jesteśmy właśnie w trakcie... Znaleźliśmy Triss w końcu i zobaczymy, jak tam dalej się sprawa potoczy.
Wykorzystujecie?
Raczej pozwala mi przeżyć.
Gdyby mi ktoś pół roku temu powiedział, że Triss Merigold będzie pracowała dla nowigradzkiego półświatka.
Pół roku temu Triss Merigold
Pani czarodziejka piękna jak zwykle. Żal się rozstawać.
Pewnie niedługo tu wrócę. A ty zamiast się przymilać, oddaj mojemu przyjacielowi broń.
A pewnie, że oddam. Powiedziałem, że oddam, to oddam. Masz tu swoje klamoty.
Dzięki.
On se tak schował do kieszeni, nie?
Uważaj na siebie, pani.
Miecze.
Novigrad to nie jest już miasto dla ciebie.
Rozumiem, Geralt, że przybyłeś do Novigradu w jakichś ważnych sprawach.
Bardziej niż ważnych.
Bardzo ważnych.
Szukam kogoś.
A konkretniej?
Chodzi o dziewczynę, która jest dla mnie jak córka.
Ona? Tutaj? To niemożliwe.
Są dowody na to, że tu się zatrzymała. Miałem nadzieję, że coś słyszałaś. Jesteś tu od jakiegoś czasu. Pomóż mi znaleźć jej ślad.
Pewnie. Zrobię wszystko, co się tylko da. Pomyślę, kto mógłby coś wiedzieć.
No i świetnie. Dobra, ale idziemy dalej za nią. Dobra, zmierzamy do jakiegoś, nie wiem, do praczki? Co tu się dzieje? A nie, my sobie tylko tędy przyszliśmy, a nie, nie, coś tutaj jest. Jakiś zielarz.
Witaj, Smart. Udało ci się zdobyć składniki do magicznego kadzidła, o które prosiłam?
Niby tak, ale wystąpiły pewne, rzekłbym, komplikacje. No więc idę ci ja z workiem wzdłuż kanału, patrzę, a tu z naprzeciwka wychodzi trzech ze straży świątynnej.
Do rzeczy. Nie mamy czasu, a wiem, jak lubisz gadać.
Poczekaj, niosę worek pełen magikaliów, a ci idą prosto na mnie. Nie jestem strachliwy z natury, ale pot mi po dupie popłynął. Nie miałem wyjścia. Wrzuciłem worek do wody i powiedziałem, że to martwy kocur. Nie uwierzysz, ale łyknęli.
Muszę odzyskać tę paczkę, Smart. Mam zlecenie.
Wrzuciłem ją do kanału. Jakby przeszukać dno, to pewnie by się znalazła.
Mam ci zapłacić, a potem nurkować w lodowatej wodzie?
<laughs> No dawaj.
Ja to zrobię. Gdzie wyrzuciłeś pakunek?
W okolicy Żurawia, przy przedostatnim mostku przed samym portem.
Nie spodziewałam się tak szaleńczego poświęcenia.
I tak miałem się odświeżyć. Chodźmy.
<laughs> No widzisz.
Stójcie! Słyszycie? Przyszli po nas.
Zaczął mówić dopiero, jak zacząłem mu nakłuwać pięty.
Każdy ma jakiś swój czuły punkt. Ja kiedyś przesłuchiwałem maga, który nie reagował na ból. Wyrwałem mu paznokcie, miażdżyłem jaja i nic. A potem się okazało, że jest wrażliwy na łaskot. Położyłem mu chrząszcza na brzuchu i przykryłem kubkiem. <laughs> Mało nie oszalał.
Tym razem nam się udało, ale lepiej wyjdźcie kanałami. Klapa jest w podłodze.
Uważaj na siebie, Smart.
Dobra, my też będziemy na siebie uważać. Gdzie jest ta klapa w podłodze? Jest. Aha, utopiec poziom 10. Uuu. O jest, no myślałem, że Triss nie będzie mi pomagać, ale jest. Dobra. Po wszystkim. I co ja tutaj? No, porozglądajmy się. O!
Tutaj powinno być wyjście. Zresztą
Ale słabe, słabe rzeczy niestety.
Smart by nas tu nie skierował. Na tych ścianach musi być coś, co otwiera jakieś ukryte przejście.
No zaraz to ogarnę, Triss. Ja to nawet nie wiem, ale czy wiesz, że ja tutaj mam takie wiedźmińskie zmysły. Przeciążenie. Niestety, czegoś trzeba się pozbyć. Myślę, że tych strzał spokojnie. Jak ja je mam wyrzucić? R. Nie mogę tego zrobić? Dobra, ta pałka mi nie jest potrzebna do niczego. Tu też nie. Tu mamy miecz srebrny. Nie no, ten jest zdecydowanie lepszy. No dawaj, tą, dobra, tą pałkę wyrzucimy. Dobra, i wystarczy. Na ścianie coś tutaj jest? Użyj wiedźmina, aby znaleźć tajne przejście, a następnie je otwórz. O, dobra, tutaj coś jest.
Novigrad był kiedyś wolnym miastem nie tylko z nazwy.
Dawaj, to wszystko muszę wziąć.
Dobra, no i znowu się przeciążyłem, no. Dobra, jeszcze co tutaj wyrzucimy stąd? Dobra, dawaj to ulepszone siodło. Nie potrzebuję tego, a zarobek w sumie z tego jest marny. Więc dobra.
Dlatego po masakrze w Loc Muinne czarodzieje przybywali tu masowo. Myśleli, że schronią się tu przed siepaczami Radowida, ale wpadli z deszczu pod rynnę. Novigrad leży na pieniądzach, a do prowadzenia wojny potrzeba trzech rzeczy. Pieniędzy, pieniędzy i jeszcze raz pieniędzy.
Nie wchodzimy tu?
Dlatego likwidują magów, konfiskują ich majątki. W następnej kolejności wykończą nieludzi. Elfy mieszkają w slumsach, ale krasnoludy mają wiele do powiedzenia w finansach. Smart mówił o tym miejscu. Na dnie powinna być paczka. Oczywiście, jeżeli mu się nie pomyliło. Odkąd przesłuchał go Menge, cierpi na sklerozę i manię prześladowczą.
Nurt musiał znieść paczkę w stronę morza. Przepłynę w kierunku portu. Płyniesz ze mną?
Dzięki, może innym razem.
Nie wiesz, ile tracisz. Wszędzie pełno zjełczałego oleju. Moim zdaniem dobrze robi na cerę.
Dobra. <clears throat> Więc ci spostrzegawczy pewnie zauważyli nieco małą różnicę teraz w tym odcinku. Dobra. Odszukaj zatopioną paczkę, korzystając z wiedźmińskich zmysłów. Dobra, gdzie jest ta paczka w takim razie? No musi być gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj niedaleko. O, dobra, coś tam jest. Dobra, powietrza jeszcze masz sporo, stary. Więc powinieneś dać radę. Pancerz jakiś kozacki, ale mamy przeciążenie. Dobra, tutaj jeszcze coś jest. O, coś tam na czerwono już się świeci. No, gdzie to było? Jest. Dobra, podnieś to. Skórzany worek. <clears throat> Dobra. Daj paczkę Triss, ale też coś chyba trzeba będzie wyrzucić. Zobaczmy sobie, co ja w ogóle tutaj dostałem. O właśnie, jest pancerz wojownika Frei, ale jest to słabszy pancerz, chociaż ma dużo plusów. Odporność na plus 30%, przyrost punktów adrenaliny, plus 5% znaku art, no ale to wszystko. Dobra, resztę trzeba będzie wszystko sprzedać. <clears throat> Albo zaraz coś wyrzucimy, bo w sumie przeciążenie jest, a ile mamy? 92. Więc dobra, ten miecz srebrny, długi miecz. Wyrzucam i już przeciążenia nie ma. A ten weleński długi miecz w ogóle nie jest potrzebny do niczego.
Kurczę, to nie będzie w 60 klatkach ten odcinek. No ale dobra, jeden odcinek tam na 200, który nie będzie w 60 klatkach, to
Znalazłeś paczkę, czy moczyłeś się bez sensu?
mam.
Lubię sobie czasem popływać w kanałach. Oprócz paru ryb, zardzewiałej kotwicy i resztek łodzi znalazłem coś takiego.
To mój pakunek. Chyba nic nie zamokło. Kochany jesteś.
No to klękaj. <laughs> Dobra, podążamy dalej za Triss.
Że jesteś w swoim żywiole.
Pamiętasz jeszcze, czym były moje żywioły?
No jak?
Pół roku to nie tak znowu długo, a ja nie cierpię na sklerozę.
Ale na amnezję, owszem.
Odzyskałem już całą pamięć.
To dobrze. Teraz już nikt nie będzie mógł cię wykorzystać.
Ktoś mnie wykorzystał?
Ja.
Nigdy tak nie uważałem.
Witaj, czarodziejko.
Witaj, Brandon.
Nie spodziewałem się, że przyjdziesz w towarzystwie.
Przeszkadza ci to w czymś?
Na wieczny ogień nie! Ot niewinne zdziwienie. We dwoje poradzicie sobie dwa razy szybciej. Wyglądacie na najlepszych fachowców. Możecie zaczynać.
Triss, ustaliłeś warunki finansowe z panem Brandonem?
Mam dostać pełny mieszek.
Brandon i spółka to poważna firma. Mam największe magazyny zboża w Novigradzie.
Nie lubię, gdy kupiec używa tanich pochlebstw przed zakończeniem roboty.
To nie pochlebstwa. Ja tylko stwierdzam fakty.
Ja też. I chciałbym, żebyś zapłacił z góry.
To niemożliwe.
W takim razie sam sobie wynajmij szczury.
Teraz już wiem, po co cię tu przyprowadziła. Ale dobrze. Macie tu pełny mieszek nowigradzkich koron. W dowód mojego zaufania.
Trzeba rozłożyć te kryształki w magazynie. Wszędzie tam, gdzie znajdziesz ślady szczurów.
No dobra, to wbijamy. I dostaliśmy już hajs. Tylko ciekawe ile.
Ja się zajmę jedną połową pomieszczenia, a ty drugą. Szukamy newralgicznych miejsc.
No dobra. Newralgicznych miejsc, czyli jak?
Wiem, gdzie newralgiczne miejsca mają mantikory, ale stada gryzoni?
Ja też wolałabym siedzieć teraz w Radzie Królewskiej, ale zabili mi króla. Szukaj szczelin, odchodów.
A jak już porozkładamy te kadzidła, to co?
Rzucę zaklęcie i szczury same wyjdą.
O!
A bez kadzideł nie możesz tego zrobić? Nie chce mi się szukać szczurzych kup.
<laughs>
Nie marudź.
Dobra, następne.
No, dawaj to, dawaj, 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 Wiedźmin.
To chyba odpowiednie miejsce. Nie podoba mi się ten typ.
Brandon? Mnie też. Jest stanowczo za tłusty.
Poza jego urodą nie podoba mi się to, że nie chciał się targować.
Dobra, wszystko. <clears throat> Trzy tylko miejsca. No to dawaj teraz do Triss, chyba że coś tutaj jeszcze możemy przechwycić.
Wydaje mi się, że powtykałem to w każdą dziurę.
W takim razie przygotuj się na fajerwerki sztuki magicznej. Zaraz aktywuję kadzidło zaklęciem i będziemy mieli chwilę.
No dobra.
Teraz poczekamy, aż się wyniosą.
Ciekawy sposób. Jak dotąd nie miałem szczęścia do szczurów. Kiedyś chciałem się popisać wiedźmińskimi zmysłami i zabiłem jednego widelcem. Mistrzowski rzut. Problem w tym, że nikt tego nie zauważył, bo było kompletnie ciemno.
Jak ci się podoba życie byłej doradczyni króla Temerii? Pogromczyni szczurów? Nisko upadłam, co?
Przede wszystkim cieszę się, że widzę ją całą, zdrową i...
Pogodzoną.
Dobra, moi drodzy, ja tutaj jestem troszeczkę... Znaczy, no boję się, że kurde przejedziemy znowu ten odcinek, nie? I tak dalej, ale... Dobra, w tym momencie zakończymy ten odcinek. W następnym już wracamy w 60 klatkach, tak jak to powinno być. I no to by było tyle, tak więc wielkie dzięki za oglądanie, moi drodzy, i do zobaczenia w kolejnym odcinku Wiedźmina 3. Trzymajcie się cieplutko, siemano!